Witajcie kochani! To jest filmik, w którym przedstawię Wam moją kolekcję piesków collie, a więc zapraszam! Pierwszym collim wyprodukowanym przez Hasbro jest ten taki oto słodziak. I posiada on czerwony magnesik. Poprzedni collie ma swojego warianta i jest to taki collie. U mnie ma on szary magnes, ale jest również dostępna jego wersja z czerwonym magnesikiem. Następny jest on. Jest on jednym z moich pierwszych collie i ma czerwony magnesik. Jest również dostępna jego wersja z szarym magnesikiem. A oto i jeden z dwóch moich ulubionych collie i posiada on czerwony magnesik. Następny jest taki w sumie szary i posiada szary magnesik. Jest również dostępna jego wersja z czerwonym magnesikiem. A oto i drugi mój ulubiony collie, o którym wcześniej wspomniałam. Jest on po prostu według mnie prześliczny, taki kontrastowy, jakby tutaj ma takie ciemne, tutaj jasne. No i posiada on szary magnes. Widziałam również jego wersję z czerwonym magnesem, jak i z dziurką. Chociaż co do dziurki nie jestem pewna, czy po prostu magnes nie wypadł. Następny jest taki bardzo popularny collie. U mnie ma tutaj jakąś taką wadę, nie wiem czy widać. Taki jakby farbę nadlaną. I posiada on dziurkę. I tylko dziurkę on może mieć. Ta collie rozpoczęła mój powrót do tego kształtu, bo zatrzymałam się bodajże na sześciu figurkach z tego kształtu, a ona potem to pociągnęła dalej jako siódma figurka. I posiada dziurkę. Następna jest to collie z Nintendo. Ma ona urocze dwukolorowe oczka i posiada dziurkę. Ale ma trochę brudne takie łapki, nie wiem. Następna jest to taka collie. Również bardzo ją lubię, jednak nie należy do moich ulubionych, ale jest taka <laughs> bardzo lubiana. No niestety ma taki troszkę kiepski stan, bo tutaj nosek, troszkę pyszczek i ją odmalowałam, ale nawet nie jest aż tak źle. I ma dziurkę. Następna jest taka fioletowa collie, która ostatnio mi strasznie w górę zaczęła patrzeć, nie wiem czemu, może jej się tam podoba. No i ma dziurkę, też ma jakieś takie brudne łapki. Następny jest taki collie. No, jest uroczy, w sumie trochę się zlewa z tym tłem. I ma dziurkę. Następny jest taki, do którego mi bardzo pasuje imię Cookie. No bo się kojarzy mi z takimi ciasteczkami. I ma on dziurkę. Przedostatnim kolim jest taki oto z saszetki. I ma on dziurkę. I ostatnim moim kolim, po prostu nie wiedziałam, gdzie go mam dać. Jest to ten collie. Taki inny niż reszta.
I on jest taki, no, nie wiem, mojej mamie się bardzo podoba, że aż go chciała na lodówkę przyczepić, no bo ma dwa magnesy, szary czy tam biały i czerwony. To by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Buziaczki! <laughs>